Mamy do czynienia z sabotażem gospodarczym, że
Pan wie, co pan powiedział? Sabotażem?
tak. Saudi Aramco jest zainteresowane inwestycjami w Polsce, w polski biogaz. Wszyscy mają dokładnie policzone, ile biosubstratu do produkcji energii i ciepła ma Polska. Ma porównywalną ilość jak Niemcy. W Niemczech tych inwestycji jest już ponad dziesięć tysięcy biogazowni, w Polsce trzysta kilkadziesiąt.
Panie marszałku, wy rządzicie. Kto jest za to odpowiedzialny?
Otóż, panie redaktorze, imiennie nie będę mówił, odpowiedzialny jest cały rząd, ale oczekuję także reakcji ministra Siemoniaka, bo uważam, że w polskich spółkach energetycznych y, mamy do czynienia z sabotażem gospodarczym na rzecz rozwoju energetyki odnawialnej, na rzecz produkcji biometanu. Że...
Pan wie, co pan powiedział? Sabotażem?
Tak.
Nie przesłyszeliście się. Marek Sawicki, poseł Polskiego Stronnictwa Ludowego z koalicji Trzecia Droga, dosadnie wypowiedział się na temat obecnej sytuacji w spółkach energetycznych. Tak mocnej wypowiedzi koalicjanta jeszcze nie słyszeliśmy. Temat ten wydaje się być niezwykle ważny, dlatego jeżeli chcecie osobny, dłuższy odcinek na ten temat, to dajcie znać w komentarzu.
Mówię to z pełną odpowiedzialnością.
Na czym ten sabotaż polega?
Chciałbym, chciałbym, żeby sprawdziły to y, służby bezpieczeństwa państwa polskiego, bo mam wrażenie, że projekty, które były przygotowywane w Orlenie, a było ich ponad osiemdziesiąt, na finału nie znalazły.
A co pan sugeruje, że tutaj w Polsce działają obce służby?